Otwieram obrady 29. sesji Rady Miejskiej w Żukowie. Chciałbym na początku powitać bardzo serdecznie pana burmistrza Wojciecha Kankowskiego. Witam panią skarbnik, radczynię prawną, panią sekretarz, kierowników referatów, pracowników Urzędu Gminy, sołtysów i przewodniczących zarządów osiedli. Witam pana przewodniczącego Kaszubskiego Związku Pracodawców. Witam pana prezesa Spółki Komunalnej Żukowo. Witam was, radni, bardzo serdecznie. Witam również media. W punkcie drugim chciałbym stwierdzić, że jest 16 radnych na 21, więc możemy podejmować uchwały. Punkt trzeci. Przyjęcie protokołu, a tak naprawdę przyjęcie protokołów z dwóch poprzednich sesji. I czy są pytania do protokołów ze strony Państwa radnych? Nie widzę. Przystępujemy do przyjęcia tych protokołów, do głosowania. Kto jest za przyjęciem protokołów z dwóch poprzednich sesji? Kto się wstrzymał, kto jest przeciw? Protokoły zostały przyjęte jednogłośnie, 16 głosami za. Punkt czwarty. Zapytanie o ewentualne wnioski w sprawie porządku obrad. Chciałbym poinformować szanownych radnych, że wpłynęły dwa wnioski pana burmistrza gminy Żukowo, jeden z dnia 21 grudnia 2020 oraz drugi z 28 grudnia 2020 o wprowadzenie do porządku obrad czterech projektów uchwał. Proponuję, aby projekty uchwał z wniosku burmistrza gminy z 21 grudnia wprowadzić do porządku obrad jako pierwsze i odpowiednio w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Żukowo na lata 2020-2027 proponowałbym jako punkt 5.10. W sprawie zmiany budżetu gminy Żukowo na 2020 punkt 5.2. W sprawie ustalenia wydatków, które nie wygasają z upływem 2020 roku oraz ustalenia planu finansowego tych wydatków jako punkt 5.3.
Tak, pierwszy 5.1, potem 5.2 i 5.3. Kolejne punkty zmieniają się odpowiednio. Proponuję, aby projekt uchwały z wniosku pana burmistrza z 28 grudnia dotyczący w sprawie ustalenia nazwy ulicy w Przyjaźni ustanowić jako 5.13. I musimy głosować wnioski pana burmistrza oddzielnie, czyli najpierw będziemy głosować nad wnioskiem z 21 grudnia. Kto jest za przyjęciem wniosku pana burmistrza z 21 grudnia 2020? Kto jest za? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Wniosek pana burmistrza został przyjęty jednogłośnie, 16 głosami za. Kolejne głosowanie to głosowanie nad wnioskiem pana burmistrza z 28 grudnia 2020. Kto jest za wnioskiem? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw?